A tak oto pan Leszek sposobi się do pozyskiwania trzcinek dla pszczółek murarek. Grudniowa brda przed Nowym Rokiem, chyba dzisiaj jest 29 grudzień. Woda czyściutka. Nawet słoneczko się przebija. Jest nieźle. Tak oto pan Leszek wyruszył na łowy trzciny cukrowej. Nie cukrowej miało być. <laughs> O, masz mi zimno. Uwaga, <clears throat> ostatnie chwile na lądzie. Brawa nawet były.
Nie, to sroki.
<laughs> No pięknie, pięknie.
Próbowałam sroki przestraszyć.
A teraz akcja do roboty, do roboty.
Do roboty.
Brrr.
Coś przecieka.
To zima. Zimna woda, a nie przecieki. No dobrze, przyjrzyjmy się pracy pana Leszka tym razem. Nieco bliżej.
Kurde, jakbyśmy mieli ten, to byśmy mogli to postawić. No. Nie masz w samochodzie? Lechu, masz w samochodzie jakiś ten sprzęt?
Tak.
Do cięcia?
Tak.
A gdzie?
Z tyłu za kierowcą.
A klucze gdzie?
A Krzychu ma ten. Krzychu ma.
Ja mam w kieszeni, proszę bardzo. Ciężka praca pozyskiwacza trzciny dla pszczółek murarek. Tak wygląda ta ręczna, ciężka praca w trudnych warunkach zimowych. <clears throat> Cóż za poświęcenie. Czym się pszczółki odwdzięczą panu Leszkowi? Nikt nie wie.
Nie, to jest twarde.
No nieźle, nieźle pracujemy, nieźle.
Tak tam walczymy, walczymy. Widok na otaczające jezioro.
Co na tej zakazanej działce może być lepiej?
PKP. A rurek przybywa. No nieźle, nieźle. Już się cieszą pszczółki. Co, dziura? Po bobrach? <laughs> Żebyś nie zniknął. <laughs> Co ty tam znalazłeś?
Spadły mi nożyczki.
A, nożyczki, no tak.
Chlebna gdzieś
Żeby było też jasne, nie tylko pan Leszek, dziewczyny też poświęcają się, zbierają, wycinają trzcinki dla murarek.
Brawo, brawo.
Brawo, brawo. Proszę, jakie wielkie grzyby tu rosną. Nieźle. Nie wiem, co to za grzyby, ale są wielkie. A trzcinki przybywa, przybywa. No, wygląda na to, że auto będzie pełne domków przyszłych, co prawda. I rzucik.
Uha.
Wow! A tutaj dziewczyny nie próżnują. No to się nazbierało tego. Wow, wow, wow. Auto pełne. Ostatnia dostawa.
Sukces.
Sukces.
Łowiecki.
Populacja pszczół polskich murarek wzrośnie wiosną, nie ma siły. To są fakty. Ta góra wkrótce zostanie załadowana do auta. Aby przejść kolejną obróbkę, czyli
Przycinanie.
no a potem suszenie.
Nie, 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 mam wszystko w samochodziku. To jest twoje.
No tak.
Tu przecinamy na wymiary, żeby nam się zmieściło do sypialni. Bo wiezie na jeden
Dobrze, że żona nie słyszy, bo jest oddalona 5 metrów. <laughs> No pięknie. Teraz trzcina jest przycinana na długość.
transportu. Transport
Optymalna długość to jest na wyciągnięcie ręki.
dwa członki.
Uwaga, to jest optymalna długość. I składujemy. I tak będzie pakowana do samochodu. I będzie podlegać później obróbce suszenia. Po suszeniu domki będą przycinane na właściwą długość. Finalną. I taka oto dostawa trafia na pszczele stoły.